Witajcie fani Króla Wynalazków. Aby uszczęśliwić wasze mamy, dzisiaj posprzątamy cały dom. Weź pustą puszkę, która posłuży jako baza do wynalazku i zaznacz markerem linię cięcia. To moje ulubione chipsy. Najbardziej lubię klasyczne, ale cebulowe i fromage są również mega. A jaki jest wasz ulubiony smak? Nie zapomnijcie wyczyścić dokładnie resztek tłuszczu. Nałóż trochę mydła w płynie na kawałek papieru toaletowego. Parę warstw powinno wystarczyć. Papier wynocha i zapraszamy kole. Ktoś chętny się poczęstować? Po wypiciu całej pysznej coli wyczyśćcie środek za pomocą długiego patyka. Następnie narysuj taką linię wzdłuż butelki i utnij ją nożyczkami. I narysuj też linię na wcześniej przygotowanej puszce i wytnij otwór za pomocą noża. A teraz nakleimy tą część na butelkę przy użyciu kleju. Za chwilę wrócimy do tej zmyślnej koncepcji. Weź teraz swoje stare płyty D V D, których już nie oglądasz, i wytnij je w takim samym kształcie jak puszka po chipsach. Zaznacz linię na płycie i wpraw nożyczki w ruch. Na wyciętym dysku zaznacz linię, dzieląc okrąg zupełnie jakbyś ciął pizzę. Możesz przy tym śpiewać swoje ulubione piosenki. Na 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 na. Weź teraz zakrętkę z butelki i zrób otwór na środku przy użyciu lutownicy lub innego narzędzia, które możesz rozgrzać. Następnie przyklej korek do otworu w płycie. Ja użyję gorącego kleju, ale zwykły klej również będzie ok. Upewnij się, że kleisz dokładnie na środku. Przy pomocy uprzednio rozgrzanego noża do tapet robimy nacięcia wokół nakrętki, które pokrywają się z liniami na płycie. Mam nadzieję, że nie wyrzuciliście jeszcze pozostałej części puszki, ponieważ nadal nam się przyda. Wytnij teraz taki sam kawałek jak na początku i natnij go w tych samych miejscach co na nakrętce. Przyklej teraz wycięte kawałki do szparek w zakrętce, co posłuży jako śmigło dla naszego odkurzacza. Musisz przykleić je dokładnie jak na filmie, a dzięki kształtowi, jaki posiadają, wyglądają identycznie jak prawdziwe śmigło z odkurzacza. Narysuj kropkę na środku pierwszej podstawki, aby przewiercić mały otwór, gdzie umieścimy ten silniczek.
Włóżmy do środka nasze śmigło, aby upewnić się, że nasz silnik działa. Potrzebujemy teraz plastikowej pokrywki tej samej średnicy. Za pomocą mniejszej nakrętki zaznacz środek, po czym go wytnij i przyklej do naszego silnika. Czas na nasz ulubiony napój. Po wszystkim oddamy butelkę do recyklingu, więc nie wyrzucajcie jej jeszcze. Ale teraz potrzebujemy tylko dwóch zakrętek. Utnij je tak, jak widać na ekranie, sklej ze sobą i przykręć do ssawki naszego urządzenia. Na pozostałej części butelki za pomocą miarki i markera zaznacz kropki co dwa centymetry. Gdy je przewiercisz, otrzymamy filtr. Tutaj będą lecieć odpady z naszego odkurzacza. Widzicie tą baterię? Chyba już wiecie, do czego nam posłuży. Filmy na tym kanale bez użycia elektroniki byłyby bez sensu. Po zamknięciu obwodu elektrycznego przyklejamy baterię do podstawy silnika, a przełącznik do baterii. Działa jak marzenie. Jedyne, czego brakuje, to dysza, która wciągnie cały niepotrzebny brud. Przetnij butelkę na pół i wytnij podstawę. Następnie przetnij ją w połowie i owiń wokół rolki. Przyklej wystającą część. Z tak przygotowaną tubą wykonaj ukośne cięcia na jednym z końców i przyklej go do dziury. Nie oprze się jej żaden kurz, papier czy okruszek. Spójrz, z jaką łatwością wciąga kawałki konfetti. Nawet nie próbuj go przystawiać do głowy, chyba że chcesz szybko wyłysieć. To idealny prezent dla mamy. Kolejny wynalazek jest najprostszy z dzisiejszych. Potrzebujemy tej części z kapiszona, którą widzicie na ekranie. Jako dziecko uwielbiałem się nimi bawić. Czułem się jak kowboj na dzikim zachodzie. Za pomocą spinacza pozbywamy się osłonki. Ostrożnie, bo nie chcemy go odpalić i dorobić się sporej blizny. Weź zapałkę i zanurz jej główkę w odrobinie wody. Zapałki wziąłem z kuchni, ale akurat jakbyś ich nie miał, to kupisz je w każdym sklepie. Nalej wody do nakrętki i zamocz zapałki. Następnie natrzyj je ostrożnie prochem.
Zrób kilka, aby mieć zapas. I gotowe. Zaskocz swoich przyjaciół, odpalając zapałki telefonem, podłogą, nożyczkami lub łysiną twojego ojca. To ostatnie to oczywiście żart. Lepiej nie zbliżaj się z tym do ludzi. Spójrz, jak łatwo się odpalają. Wszystko, co musisz zrobić, to wykonać mały, energiczny ruch i tadam, magia. Upewnij się tylko, że obiekty, na których odpalasz zapałki, nie są łatwopalne. Dla ostatniego i najciekawszego wynalazku potrzebujemy patyczka lekarskiego. Narysuj linię na obu końcach przy pomocy markera i utnij. Pozostałe mniejsze części nie będą nam potrzebne, więc możesz je wyrzucić. Teraz pomnóż je tak samo jak Jezus pomnożył chleb. Potrzebujemy sześciu sztuk. Sklej ze sobą dwie części, jedna na drugiej, wykonaj tą czynność dwa razy. Na jednym z pozostałych kawałków narysuj dwie linie, tak jak widzisz na ekranie. Wszystko po to, aby wydzielić obszar, gdzie przykleimy pozostałe sklejone patyki i jeszcze jeden na górze. Potrzebujemy jeszcze dwóch patyków i dodajmy je na końcu. Z pomocą markera narysuj półkole, które następnie wytnij ostrym nożykiem. Utnij kolejny patyczek lekarski. Musimy skleić jego końce tak, aby utworzyły kształt litery V, jak widzicie na ekranie. Jedna strona będzie nieco krótsza niż druga. Z użyciem wiertła zrób dziurę na środku uciętego patyka. Zrób też dziurę w przerwie naszej konstrukcji. Umieść mały patyczek w dziurze i za pomocą wykałaczki sklej je razem przez dziurę. To, co zrobiliśmy, będzie spustem dla naszej kuszy. Narysuj dwie przekątne na kolejnym patyczku i utnij. Zaraz ich użyjemy. Skorzystaj ze zbudowanej już konstrukcji, aby odmierzyć linię i naklej na nie wcześniej ucięte kawałki. Przykleimy również kolejny patyk na górze. Wykorzystajmy elastyczność gumek i zwiążmy nimi całość. Spisują się znakomicie. Zrób dziury na końcach patyków, na które założyliśmy gumeczki.
Następnie utnij kawałek sznurka i złącz obie dziury. Zwiąż mocne supły na obu końcach. Jeszcze nie skończyliśmy, ale przy okazji stworzyliśmy łuk. Czas zacząć epokę łuku i strzał. Utnij część jednego patyczka i z użyciem patyka do lodów zrobimy podpórkę, która pomoże podczas strzelania. Tak, tak, wiem. Użyliśmy już zbyt wielu patyków i pewnie myślicie, jak wiele ich trzeba było zjeść lub jak wiele części swojego ekwipunku stracił lokalny lekarz. Ale zamiast tego pomyśl, jak super będziesz wyglądał, przechodząc przez miasto w środku dnia z taką kuszą. Utnij trzy końcówki patyka i połącz je razem, używając kleju. Następnie przyklej je do kuszy i dołóż jeszcze jeden patyczek, aby stworzyły całość. Zaślepcie ten otwór przy pomocy kleju i połączcie obie części naszej śmiercionośnej broni. Po sprawdzeniu, czy wszystko działa, ponownie utnij trzy kawałki patyczka i sklej je razem. I jeszcze raz przyklej je do naszej kuszy i dołóż ostatni patyk. Odetnij dwa równe kawałki słomki i przyklej je na naszą kuszę, tak jak widzisz na obrazku. Dzięki temu nasza kusza będzie bardziej wzmocniona. Nałóż dużo kleju, ponieważ słomka jest cienka i potrzebuje dużo przyczepności. Przetnij słomkę na pół tak, aby pasowała do rozmiaru kuszy. Pewnie myśleliście, że zapałki się nie przydadzą w tym projekcie, ale nie. Użyjemy jednej, aby służyła nam jako cel. Czy widzieliście kiedyś coś tak genialnego? Przyklejcie tą słomkę do wewnętrznej części naszej kuszy. Będzie służyła jako magazynek na strzały. Teraz stworzymy naszą własną amunicję za pomocą ostrych patyczków. Przytnij je, jeśli musisz, aby pasowały do rozmiaru wyrzutni. Jeśli chcesz dodać niezły smaczek do naszego wynalazku, możesz dodać odrobinę petardy na czubku strzał. Lubię petardy. Uwielbiałem się nimi bawić jako dziecko. Ostrożnie przyłącz je do strzał, tak żeby nie odpadły przy sile wystrzału. I gotowe! Nasze ofiary jeszcze nie wiedzą, co je czeka. Zupełnie jak ten ziemniaczek. Gdyby umiał mówić, na pewno by prosił o litość. Patrzcie, jak głęboko wbiła się ta strzała.
Naciśnij link, aby subskrybować mój kanał. W ten sposób masz pewność, że nie przegapisz żadnego filmu. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie tego poradnika. I widzimy się następnym razem.